Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym styczniowym odcinku w związku z marką. Dzisiaj opowiem Wam trochę o tym, w co warto inwestować, jeśli chcecie zintensyfikować działania marketingowe w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Zostańcie ze mną.
Eight points later, I thought it was about time we hit the finish line.
Dzisiaj podpowiem Wam e, trochę z doświadczenia, trochę z tego, co wyczytałam w trendach, w jakimś raporcie mądrym na temat trendów i w tym, co obserwuję w ogóle w ostatnich czasach, jeśli chodzi o marketing, e, na co warto zwrócić uwagę i w co warto inwestować właśnie w działaniach w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jestem ciekawa, e, też koniecznie napiszcie w komentarzu, na co Wy zdecydowaliście się zainwestować w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I tutaj mówiąc zainwestować, oczywiście mamy na myśli pieniądze, no bo wiadomo, że pewne rzeczy kosztują i zawsze jakby generują po prostu konieczność zapłacenia za to. Natomiast ja jeszcze mówiąc inwestować, mam też na myśli na przykład w co chcecie inwestować swój czas, w co chcecie inwestować energię, które kanały właśnie zdecydowaliście się rozwijać bardziej w swojej komunikacji i będę bardzo ciekawa takiej merytorycznej dyskusji pod tym filmem właśnie, żebyśmy sobie o tym porozmawiali, jak ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok może wyglądać. Pierwszy punkt, nie mogłabym sobie go odmówić. W zasadzie nazwałam go jaka strategia nie będzie się sprawdzać, a mianowicie chodzi o to, żeby skończyć z myśleniem takim, że Facebook czy media społecznościowe polegają na wrzucaniu postów. Niestety, ja się z tym jeszcze bardzo często spotykam, że nam się wydaje, że prowadzenie Facebooka to jest takie, wiecie, wrzucanie postów, wrzucanie zdjęć, jakaś fajna relacja i tak dalej, informowanie, że mamy coś tam nowego i tak dalej, że to jest koniec. Nie. To jest takie dziesięć procent tego, nawet może mniej, tego, co możemy zrobić w mediach społecznościowych. I chciałabym, żebyśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku podeszli do tematu Facebooka i teraz mówiąc Facebook, bo też czasem jak z klientami rozmawiam, to nie, my nie chcemy Facebooka, bo Facebook już odszedł, my chcemy teraz tylko Instagram. Co roku to słyszę, <laughs> że Facebook odchodzi do lamusa. No i co roku, wiecie, jakby budżety reklamowe na Facebooku są zwiększane, działań jest coraz więcej i myślę, że to trochę wynika z takiego przekonania, że dla nas Facebook to jest właśnie to wrzucanie postów i to jest coś, z czym absolutnie musimy się rozstać, jeśli chcemy profesjonalnie podejść do inwestowania w media społecznościowe w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Po pierwsze Facebook to jest powiedzmy taka nazwa ogólna na medium społecznościowe, z którego korzystamy i wiecie, na którym mamy konto i tak dalej. Natomiast firma Facebook, teraz już Meta, to jest ogromny gigant po prostu, jeśli chodzi o posiadanie danych i o jakby możliwości działań marketingowych, o to, co robi, co planuje zrobić, jak chce się rozwijać, jak się rozwija do tej pory. No i pamiętajcie, że Meta, czy nasz Facebook, to jest sowłaściciel Facebooka, Instagrama, WhatsAppa i jeszcze kilku innych podmiotów, z których tak naprawdę korzystamy na co dzień, publikując swoje treści w mediach społecznościowych. Więc nie dość, że operuje danymi z których my t- potem możemy no, pośrednio korzystać, przygotowując różne kampanie i wiecie, całe jakby działania sprzedażowe podzielone na różne etapy. Dodatkowo daje nam wiele narzędzi, które po prostu bardzo dobrze działają. I moim zdaniem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, jako taki może nie trend, tylko jak taki wymóg już po prostu, jak chcemy robić dobrze marketing, dobrze działania marketingowe, to nie ignorujmy właśnie tego, na co pozwala nam Facebook, ponieważ zarówno marketing, czyli ustawianie reklam, cała technologiczna otoczka, która go dotyka, czyli podpinanie stron, podpinanie katalogów produktów, wszystko tak naprawdę, co pozwala nam na internetową sprzedaż, która jest coraz bardziej e, przyspieszona, a już w ogóle plany Facebooka są takie, że w ogóle będziemy na, na platformie wszystko załatwiać, nie będziemy musieli nigdzie wychodzić, więc no, nie ignorowałabym tak bardzo tego naszego Facebooka Mety, e, więc pamiętajcie, że jest to cała infrastruktura, która została stworzona po to, żeby zarabiała i jeśli ona będzie dobrze działać, a działa dobrze, no to te budżety będą się zwiększać i to, co, jak, jakie są fakty? Fakty są takie, że te budżety po prostu reklamowe rosną. Widzimy to u naszych klientów, ale widzimy to też w trendach światowych. Jakiegokolwiek raportu byście nie otworzyli, to tak naprawdę widać, że te budżety na całym świecie, mówiąc potocznie, na Facebooku rosną. Na Facebooku, Instagramie, WhatsAppie, Messengerze, we wszystkich tak naprawdę narzędziach komunikacji tej firmy. Także skończ z ignorowaniem mediów społecznościowych jako kanału komunikacji. Kolejny punkt, na co warto zwrócić szczególną uwagę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, zwłaszcza jeśli działacie w branży e-commerce, ale też tak naprawdę my zaczęliśmy już to doradzać naszym mniejszym klientom, którzy mają na przykład jednostki lokalne. Warto zainwestować w możliwe automatyzację marketingu. I tutaj nie będę Wam dzisiaj wymieniać, ile my tych możliwości automatyzacji mamy, bo mamy chatboty, mamy wideoboty, mamy różne boty, które nas obsługują i myślę, że to jest jeszcze taki, taka sfera, chociaż chatboty można już na Facebooku ustawiać, chociażby restauracje bardzo często z tego korzystają, że ktoś pisze wiadomość i my dostajemy informację od razu, na przykład tam w przypadku rezerwacji obsługujemy w tych i tych godzinach albo dzwoni na ten numer. To też jest chatbot. Natomiast w automatyzacji mamy dużo więcej różnych możliwości, bo mamy na przykład automatyzacje mailingowe, czyli pozyskujecie w jakiś sposób adresy mailowe, no i potem ktoś, kto zostawia nam ten adres, nie tylko dostaje od nas wiadomość powitalną, czy co jakiś czas wysyłamy mu maila, ale wpada w konkretne drogi, którymi my chcemy, żeby przeszedł się razem z nami, podejmując pewne decyzje zakupowe. Więc pamiętajcie, po co nam taka automatyzacja? No po to, żeby jeśli mamy coraz więcej danych, a tych danych chcemy zbierać jak najwięcej właśnie naszych klientów, żeby z nimi po prostu być w tych relacjach, żeby z tych danych korzystać w taki mądry sposób. Tutaj wiem, że też wiele osób ma obawy do tego, czy mailingi i różne inne, wiecie, systemy, które nam właśnie jakby zastępują tę możliwość relacji, że to jest dobre, czy nasi klienci to lubią. Moja odpowiedź brzmi: nie wiem, bo to zależy od Waszych klientów i musicie się nad tym zastanowić. <laughs> Moja odpowiedź numer dwa brzmi tak, również działają, ponieważ wiele osób z tego korzysta i też dane pokazują nam, że osoby lubią kupować poprzez mailing. Lubimy dostawać informacje o promocjach, lubimy być w kontakcie i są pewne branże, są pewne grupy, które bez tego nie byłyby w stanie rozwijać swojej marki, więc automatyzacje odciążają, pozwalają nam się rozwijać, pozwalają nam też skalować biznes i myślę, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku warto też przestać albo ignorować, albo się tego bać, tylko z ciekawością podejść do tego tematu i zastanowić się, w jaki sposób moja marka może z tego skorzystać. Kolejny punkt w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, wynikający z tego, że właśnie zaczynamy skalować, zaczynamy się rozrastać, zaczynamy mieć tych danych coraz więcej, to badania. Badania ilościowe, badania jakościowe, tego jest tak naprawdę mnóstwo, jakimi drogami się nie wybierzemy, tam tak naprawdę czekają na nas jakieś konkretne narzędzia. Chciałam Wam zwrócić uwagę na dwie kwestie, ponieważ mamy badania, no w psychologii też mamy badania ilościowe, jakościowe. Ilościowe to te, gdzie mamy bardzo dużo danych, wyciągamy z nich jakieś statystyki, oglądamy, jak to wygląda i wyciągamy jakieś ogólne wnioski. Natomiast w badaniach jakościowych mamy bardziej kontakt bezpośredni, mamy okazję do porozmawiania z klientem, do sprawdzenia pewnych hipotez albo przeprowadzenia różnych obserwacji. To są dwie metody, które funkcjonują w marketingu i które moim zdaniem, zwłaszcza w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, będą miały bardzo duży wpływ na to, jak wyglądają nasze e, strony internetowe, jak wygląda nasza komunikacja, jak wyglądają nasze schematy sprzedażowe, lejki. E, I myślę, że to jest również rzecz, którą warto uwzględnić i warto w to inwestować, zwłaszcza jeśli wasza marka chce się skalować, chce się rozwijać, chcecie mieć coraz więcej klientów, coraz więcej danych, to zwłaszcza w takim momencie warto przeprowadzić badania. I jednym z to, jedną z tych form badań właśnie jest na przykład audyt U X albo w ogóle, e, wiecie, konsultacja user experience i tego, w jaki sposób nasi użytkownicy wchodzą z nami w relacje, czego potrzebują, jak zachowują się na stronach, czy nasze strony są przygotowane, znaczy nawet, nawet nie tylko strony, bo tak naprawdę w U X-ie możemy wiele rzeczy, też aplikacje, my też robimy, wiecie, taki U X, może bardziej customer experience, tak? Czyli to, w jaki sposób nasz klient w ogóle się odnajduje w relacjach z nami, tych sprzedażowych. Jest tak naprawdę mnóstwo takiej biznesowej uważności nakierowanej na to, żeby podejmować mądre decyzje na podstawie wniosków, faktów, a nie naszych wyobrażeń, bo to, za co często płacimy e, jako firmy, które inwestują w rozwój, to za to, że nie sprawdzamy naszych e, hipotez, czyli coś sobie wymyślimy, wymyślamy jakąś kampanię, e, wymyślamy, że klienci coś u nas lubią, ale nigdy nie zapytaliśmy o to klienta, nie posługujemy się ich słownictwem, nie używamy w ogóle tej, tej wiedzy, którą mamy po to, żeby zbliżyć e, nas w tych relacjach, więc właśnie to podejście takie jakościowe e, będzie dla nas bardzo ważne i oczywiście e, podejście ilościowe, którego absolutnie nie wolno ignorować, czyli cała nasza analityka danych, tego, w jaki sposób, ile osób wchodzi na naszą stronę internetową. Tutaj mamy całe narzędzie ogromne Google Analytics, mamy też Facebook Analytics, tak? W zasadzie możemy wiele danych ze sobą zestawiać, łączyć, sprawdzać, jaki jest ruch, jakie są przejścia, jakie są konwersje, na co nasi klienci reagują najlepiej i tak naprawdę takie całościowe podejście, które pozwala nam łączyć metody jakościowe i ilościowe, daje nam bardzo fajne wnioski, które w połączeniu właśnie z naszą wizją, z naszą, wiecie, naszym doświadczeniem też, bo tego też nie należy ignorować, pozwala nam Bardzo fajnie podejść do rozwoju i do właśnie inwestowania, czy w usługi, czy w komunikację, czy w jakieś nowe trendy w naszych działaniach komunikacyjnych i do tego absolutnie bardzo Was zachęcam. Wiem, że jeszcze nie jest to tak bardzo popularne, żeby w to inwestować, ale widzę, że duże marki to robią i myślę, że jest to tylko kwestią czasu, aż coraz mniejsze marki zaczną właśnie inwestować w tego typu rozwój, bo po prostu się to opłaca. Wydaje nam się, że nie i że nie ma na to kasy, ale fakty i działania pokazują nam, że jednak jest to warte inwestycji i zachodu. Także badania, rozwój, analityka i śledzenie doświadczeń użytkownika. I ostatni punkt domykający, coś, co tak naprawdę funkcjonuje z nami już od bardzo dawna i tutaj żadnej, wiecie, Ameryki nie odkryję, natomiast chcę tylko to podkreślić. To zaczyna być po prostu faktem, codziennością i wiem, że sporo osób jeszcze ma mnóstwo obaw. Chodzi mi oczywiście o content wideo. Od lat trąbimy o tym, że YouTube, że Facebook, że są konkurują, że filmy, tak, nie będą się, wiecie, tam algorytmy wspierać i tak dalej, że Facebook chce przejąć, znaczy przejąć, wypchnąć YouTube'a, żeby być tym, wiecie, pierwszym w kategorii wideo, wybieranego i tak dalej. Oczywiście nic takiego się nie stało. Natomiast to, co się stało, to to, że faktycznie wideo zaczęło dominować w typie treści. I zobaczcie, mamy już tak naprawdę Facebooka, Instagram, który, zobaczcie, co się dzieje ostatnio, mamy Instagram Reels, formuła, która no, rewolucjonizuje tak naprawdę Instagram z całą swoją koncepcją, z estetycznej galerii, z twórców, wiecie, z takiego, wiecie, podejścia artystycznego, wypycha na rzecz po prostu rozrywki, na rzecz tego, żeby jeszcze bardziej kreatywnie przedstawiać swoją wartość. Zresztą a propos samego Instagrama i tego, jak bardzo ważna była ta galeria właśnie w tym polaroidowym stylu, przeczytacie w książce Instagram bez filtra, o której Wam mówiłam w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na filmie. Natomiast to, co się faktycznie dzieje, to ten content wideo zaczyna nam um, dominować w typie treści, którego, których robimy najwięcej. Mamy TikToka, który przecież yy, jakby bije rekordy popularności, godziny oglądania. Taka platforma, która, wiecie, no wielu yy, jakby mówi, że to jest medium społecznościowe, sam TikTok jakby zaprzecza i mówi, że jesteśmy telewizją, te, platformą telewizyjną, platformą rozrywkową. Natomiast faktycznie jest tak, że tam również gromadzimy społeczności, mamy swoich odbiorców, widzów, mimo tego, że tam podobno algorytm trochę inaczej z nami pracuje, inaczej nam sugeruje pewne treści, więc zobaczcie, że tego kontentu wideo właśnie Facebook, YouTube, Instagram, TikTok i będą pojawiać się kolejne aplikacje, zresztą YouTube wprowadził też shorty, wszystko co tak naprawdę się dzieje w takim relacyjnym stylu, to wszystko się dzieje i tego kontentu wideo mamy coraz więcej i on będzie się rozwijać. Dlatego moim zdaniem, jeśli chcecie rozwijać jakkolwiek komunikację właśnie w mediach społecznościowych czy w mediach w ogóle, to warto uwzględnić content wideo z tego powodu, że my go po prostu lubimy, my go chłoniemy, my go oglądamy, wiecie, coraz więcej i myślę, że to będzie bardzo ważny kanał komunikacji w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, zwłaszcza Tej takiej dla nas w biznesie jeszcze nieodkrytej komunikacji w postaci rozrywki, w postaci lekkiego kontentu i krótkiego kontentu, bo to też, co się dzieje w trendach, to to, że skracamy. Oprócz YouTube'a, który działa trochę na innych zasadach, to we wszystkich mediach społecznościowych zaczynamy skracać, tak? Kiedyś było dwie minuty, sześćdziesiąt sekund, trzydzieści, a dzisiaj tak naprawdę mamy piętnaście sekund na YouTube, na TikToku, w których mamy przedstawić coś wartościowego i zainteresować użytkownika. Tyle o trendach w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ja mam nadzieję, że wyciągniecie z tego jak najwięcej dla swojej marki i pójdziecie po swoje do przodu. Mam nadzieję, że wszystkie poprzednie odcinki, zarówno o ewaluacji, o tym, jakie kroki podjąć na początku roku, jak się inspirować, którymi książkami, mam nadzieję, że będą dla Was wartościowe. Dajcie mi znać, czy chcecie takich odcinków więcej, czy może jesteście też ciekawi, albo jesteście fanami reakcji, albo jeśli nie widzieliście jeszcze reakcji, to też Was zachęcam do tego, żeby je pooglądać. I do zobaczenia już w przyszłym tygodniu o godzinie osiemnastej. A jak chcecie więcej, to wpadajcie na Instagram, tam są instakawki, które można obejrzeć, zapisane w formacie wideo, więc też sporo o komunikacji się znajdzie. Do zobaczenia już za tydzień. Pozdrawiam, cześć!
Eight points later, I thought it was about time we hit the finish line.